Dopóki oni są tam rozruszani za mocno. Żeby zdjął maskę, mu powiem.
Pa Burak Yilmaz. Dobro dodavanje, dobra zamisao, želim reći, ali eto, Karaman nije uspio da prihvati loptu igrač Fortune iz Düsseldorfa, Kenan Karaman, njegova dvanaesta utakmica u
Zdejmij maskę. Serbskie. Skinny masku, okej. Skinny masku. Skinny masku. Skinny masku. Skinny masku. Skinny masku. Skinny masku. Skinny masku.
reprezentaciji šest godina, osamdeset
Molim te skinny masku. Molim te skinny masku. Molim te skinny masku z nosa. <laughs>
To zajebalo položaj.
To jest piękne.
Odnosno B lige nacija.
Molim te stawi masku. Molim te stawi masku. Molim te stawi masku.
Gde ću da to ne znam?
<laughs> Molim te stawi masku. Molim te stawi masku. Molim te... <laughs> Jak stanął na przy...
Lopta za Cengiz Undera, Under, sada Karaman, dobro se brani Gaćinović, ali lopta
Jak daleko od tej maski usiadł. Molim te stawi masku. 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 Molim te stawi masku na nos i usta. Molim te stawi masku na nos i usta. Molim te stawi masku. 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 Idzie się...
ispuca loptu Rajković na protivničku polovinu, ali nisu uspeli ponovo pokazati njegovi saigrači, sada Turska u prilici, evo još jedna opasnost, međutim Rajković
Idzie się poskarżyć jakiemuś tam współpracownikowi, że szef najpierw kazał zdjąć maskę, teraz założyć. Rage, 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 rage quit.
uspeva da zaustavi ovaj udarac da zaustavi loptu koju je pobudio, čini mi se, Takdemir.
Poszedł w pizdiet.
Četiri minuta plus nadoknada do kraja utakmice. Gudelj, Tadić.